Rada Powiatu Gnieźnieńskiego udzieliła absolutorium i wotum zaufania staroście Tomaszowi Budaszowi za zrealizowanie budżetu jednostki w minionym 2024 roku. Wybrany przed rokiem nowy zarząd, któremu starosta przewodniczy, jak słyszymy, wyhamował prognozowany w nim deficyt budżetowy.
Dzisiaj mamy podsumowanie mijającego 2024 roku, jeżeli chodzi o sprawozdanie z wykonania budżetu. Ten budżet po części jest budżetem nowego zarządu, bo nowy zarząd został wybrany 7 maja poprzedniego roku. Natomiast w dużej części opieraliśmy się na budżecie przygotowanym i zatwierdzonym przez poprzednią Radę Powiatu, poprzez poprzedni zarząd z panem starostą Gruszczyńskim na czele. I muszę powiedzieć, że skoncentrowaliśmy się na nowych zadaniach, zmodyfikowaliśmy ten budżet w zeszłym roku i efektem tych prac było to, że z planowanego deficytu 11-milionowego udało nam się osiągnąć na koniec 2024 roku nadwyżkę finansową 4,5 miliona. Myślę, że to duże i te działania, które podjęliśmy, które w dużej mierze dotyczyły bardziej optymalizacji i pewnego zdecydowania się na działania, które część realizowaliśmy, część przesunęliśmy albo zabezpieczyliśmy środkami zewnętrznymi, spowodowało tą nadwyżkę. Myślę, że to jest najważniejsza taka dobra informacja, jeżeli chodzi o zakończenie roku 2024, tym bardziej, że dochody zostały zrealizowane, tak jak wspomniałem, wydatki zostały w mniejszym stopniu zrealizowane, ale też najważniejsze dla mnie w zeszłym roku to było uporządkowanie struktury organizacyjnej Starostwa Powiatowego. Powstały nowe wydziały i tu przede wszystkim dla mnie najważniejszy Wydział Funduszy Zewnętrznych, czyli wydział odpowiedzialny za pozyskiwanie środków finansowych. I to pozyskiwanie środków finansowych przełożyło się na 24, ale też na 25 rok, no bo umówmy się, że wiele wniosków zostało przygotowanych, złożonych, a ocenionych w bieżącym roku. Także można powiedzieć, że ponad 70 milionów już pozyskaliśmy przez ten rok pracy, czyli maj 24 do maj 25, ale dzisiaj radni będą oceniać właśnie wykonanie roku 2024. Tak jak powiedziałem, 7 miesięcy mojej pracy, moich ludzi, mojego zespołu, 5 miesięcy poprzedniego zarządu, któremu chcę podziękować, bo niewątpliwie był to czas niełatwy. I dzisiaj myślę, że to absolutorium i ten raport, na którym będziemy dyskutowali, powinien być, jeżeli radni będą się kierowali nie polityką, a po prostu efektywnością, gospodarnością, powinien być oceniony pozytywnie.
Opozycja w kilku obszarach widzi błędy w postaci niedofinansowania.
My oceniamy ten budżet jako mały, ambitny. Może wywodzi się z tego powodu, że był przygotowany przez poprzedni zarząd i nowemu zarządowi No, przyszło tylko go w lekkim stopniu zmodernizować. Chociaż nowy zarząd przyjął ten budżet w pełni akceptując go i można powiedzieć nawet z radością i dumą. Tak to kiedyś się starosta Budasz wypowiedział. My uważamy, że ten budżet jest mało ambitny tak naprawdę, bo przecież my nie możemy się tylko skupiać na tym, że jest pozytywna opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej i że matematyczne słupki się zgadzają i że pieniądze wydane są zgodnie z paragrafami. My musimy przede wszystkim udzielając absolutorium, brać pod uwagę swoje odczucia, ale nie tylko swoje, ale przede wszystkim odczucia mieszkańców powiatu, czy wydane środki zostały wydane racjonalnie, z pożytkiem dla polepszenia bytu mieszkańców, tak żeby im się lepiej żyło. Nie zostało zrealizowane, jeśli chodzi o inwestycje infrastrukturalne, drogowe, to raz, że te inwestycje były w stopniu punktowym rozplanowane po powiecie, to jeszcze nie zostały zrealizowane w 100%. Przy tak małych inwestycjach, gdzie sięgają około niecałego 10% budżetu powiatu, no to wydaje mi się, że to nie jest jakaś ambitna realizacja i ambitna praca, żeby dokonać wysiłku, żeby to zrealizować. Dla nas jest bardzo ważny szpital. Jest duże, budzi nasz niepokój stan finansów szpitala, a przecież nie kto inny jak starostwo jest organem założycielskim i zarząd odpowiada tak naprawdę za finanse tej jednostki. Przecież ten dług szpitala i koszty, jakie ponosimy, ponosząc obsługę tego długu, mogłyby być bardzo dobrze zrealizowane w innych obszarach po to, żeby polepszyć ochronę zdrowia, polepszyć leczenie, a także mogłyby być przeznaczone na dalszy rozwój tej jednostki.
Za przyjęciem absolutorium zagłosowało 19 radnych, 4 było przeciw.